Rok dwa tysiące pięćset pięćdziesiąty siódmy. Cztery lata po wydarzeniach z Halo trzy. Część statku Fortad Antadown, która została wyrzucona w nieznaną przestrzeń kosmiczną podczas ucieczki z Arki, dryfuje bezładnie po kosmosie. Sztuczna inteligencja Cortana, która utknęła na statku, decyduje się zbudzić z kriosnu towarzysza jej Spartanina. Jest nim Master Chief, czekający na ratunek z martwego wraku. Jego cyfrowa towarzyszka została zaniepokojona przez dziwne impulsy energii przechodzące przez hangar oraz obecność obcych. Gdy okazuje się, że zostali otoczeni przez flotę przymierza, Chief ręcznie odpala rakiety w statku Covenantów. Dodatkowo wychodzi na jaw, że Dawn zdryfował w pobliżu planety Forerunnerów. Świat tarcza wciąga studnię grawitacyjną wszystkie pojazdy w swoim pobliżu. Master Chief i Cortana lądują na powierzchni planety. Po przebudzeniu S C wyjawia Spartaninowi, że minęło ponad osiem lat, odkąd została wprowadzona do służby, zaś typowy czas rozkładu sztucznej inteligencji wynosi siedem. Cortanie grozi destabilizacja. Chief błyskawicznie podejmuje decyzję o jak najszybszym powrocie na Ziemię, by doktor Halsey udzieliła im pomocy. W pobliżu lądują obcy i para rusza przed siebie. Odkrywają tutejszy odpowiednik kartografa, gdzie poznają szczegóły odnośnie nowego świata. Planeta nazywa się Requiem, jest kolejną instalacją Forerunnerów i okazuje się pusta w środku. Cortana odbiera sygnał statku U N S C Infinity, który wydaje się dochodzić z wnętrza Requiem. Podczas poszukiwań drogi w głąb planety Master Chief zostaje zaatakowany przez dziwny, nowy typ wrogów, którzy z pewnością nie należą do przymierza. Para ratuje się ucieczką przez portal. Po dotarciu do rdzenia świata tarczy okazuje się, że Infinity tam nie ma. Spartanin próbuje odpowiedzieć na wezwanie ze statku i ostrzec jego załogę przed studnią grawitacyjną. Jednak to, co wziął za przekaźnik, okazało się więzieniem żywego Forerunnera, Dydakta. Dziwny typ przeciwników, zwany Prometeanami i Covenantami, zaprzestają walk między sobą i oddają pokłon pradawnej istocie. Dydak obezwładnia Chiefa i ogłasza powrót Forerunnerów. Spartanin ratuje się ucieczką, a Cortana odkrywa, że nowy typ wrogów manipulował sygnałem Infinity, by zmanipulować ich w uwolnienie go. Dydakt opuszcza rdzeń Requiem. Na powierzchni okazuje się, że Infinity nie udało się uniknąć pułapki i statek został unieruchomiony na planecie.
Master Chief i Cortana docierają do jego miejsca lądowania. Poznają pierwszego oficera Laskiego i komandor Palmer, dowodzącą czwartą generacją Spartan na Infinity. Niestety obcy przypuszczają szturm na statek i wszystkie wojska są wzywane do obrony. Po odparciu Dydakta Master Chief spotyka się na mostku z kapitanem Del Rio i oficerem Laskim.
It's possible that they made it to whatever crisis data.
Omawiają naturę nowego zagrożenia i wyjawiają Spartaninowi cel misji Infinity.
Never.
Załoga miała zlokalizować pozostałe pierścienie Halo i założyć tam bazy.
Mission is to locate the remaining Halo wrecks. Establish permanent bases to study the decaying matter.
Ekipa badawcza z instalacji zero trzy odkryła jedno z artefaktów Forerunnerów, z którego odczytano współrzędne, dzięki którym statek trafił na Requiem.
We got locations up and running around installations five and three, but lately they've run into some setbacks. A science team got zapped excavating a Forerunner artifact.
Komandor Palmer zbiera żołnierzy na misję zneutralizowania studni
It's essentially it is all
Interesting. The symbols are characteristic of Forerunner glyph system.
grawitacyjnej, która więzi Infinity na planecie.
And our glyph notification coordinates.
Perspektywa ucieczki nie podoba się Cortanie i Master Chiefowi,
I'll give you three guesses on the left.
Sir, Gypsy is activating role on
którzy jako jedyni zdają się rozumieć zagrożenie ze strony Dydakta.
Palmer.
But I usually like a little intel on my
Spartanin dołącza do kompanii cyganów, której zadaniem jest unieszkodliwienie systemu dział i uwolnienie statku z pułapki.
We'll make it work.
Podczas wykonywania misji Cortana znika w sieci Requiem, a podążający za nią Master Chief natrafia na istotę określającą się mianem bibliotekarki.
Who are you?
I am what remains
Okazuje się, że Dydakt przygotowuje się do opuszczenia planety, by rozpocząć poszukiwania kompozytora.
rare. My memories were retained to assist
Wtedy byłby w stanie zniszczyć ludzkość określaną jako najgroźniejszy przeciwnik, z jakim przyszło się mierzyć Forerunnerom.
have exactly. Is now at risk.
Urządzenie to było w stanie łączyć materię organiczną z cyfrową, czego efektem byli Prometeanie.
The Didact is leaving Requiem. He wants to
Master Chief zdaje sobie sprawę, że nowi przeciwnicy są tak naprawdę przetworzonymi ludźmi. Dydakt chciał kontynuować plan, przez który został niegdyś uwięziony.
The device is alive.
Rozmowa zostaje przerwana, jednak bibliotekarka zdążyła przekazać Spartaninowi swój dar, odporność na działanie kompozytora.
Reclaim
Po odnalezieniu Cortany Master Chief dołącza do załogi Infinity, która po zażartej bitwie niszczy studnię grawitacyjną. Kapitan Del Rio pozostaje nieugięty w swej decyzji o opuszczeniu Requiem. Bagatelizuje zagrożenie oraz słowa Spartanina. Jego zachowanie wzburza Cortanę, która ponownie szwankować. Po tym incydencie Del Rio nakazuje Laskiemu usunięcie wadliwej S I. Master Chief nie dopuszcza do tego i zostaje zmuszony do działania na własną rękę. Dwójka bohaterów próbuje opuścić Infinity, by podjąć próbę zatrzymania Dydakta na Requiem.
Down here with orders to remain
Mimo wyraźnego rozkazu aresztowania Chiefa, oficer Laski oddaje im do dyspozycji Pelikana.
In case you'd already got it, wearing a Pelican. Outfitted for full combat
Spartanin i Jesse próbują przedrzeć się przez osłony statku Forerunnera, jednak ich wysiłki okazują się daremne. Jedyną opcją staje się jazda na gapę za groźnym przeciwnikiem. Po wyjściu z nadprzestrzeni oczom Chiefa ukazuje się instalacja zero trzy, o której opowiadał Laski.
Installation three.
Kompozytor zostaje przetransportowany z Halo na założoną w pobliżu stację Iwanow. Dydakt, Kowenanci i Spartanin udają się w jej stronę. W trakcie zażartych starć z użyciem mechów, Chiefowi nie udaje się uchronić wielkiego artefaktu przed wpadnięciem w ręce jego przeciwnika. Cortana przejawia coraz wyraźniejsze objawy pogłębiającego się szaleństwa i zawodzi w swej próbie osłonięcia stacji przed zgubnym wpływem nowej broni. Każdy człowiek na Iwanowie, poza Master Chiefem, ulega procesowi przetworzenia. Mimo porażki para rusza tropem Dydakta na ziemię. Zabierają ze sobą pojazd typu Broadsword i bombę Havoc. Po podróży śladem statku Forerunnera i przedarciu się przez jego systemy obronne, Cortana nawiązuje łączność z Infinity. Lasky informuje Chiefa, że zastąpił Del Rio na stanowisku kapitana, gdy ten utracił pozycję po powrocie na ziemię bez Spartanina jeden jeden siedem. Sojusznicy wybijają dziurę we wrogim statku, dzięki czemu para bohaterów dostaje się do jego wnętrza. By przejąć kontrolę nad tarczami, Cortana wchodzi coraz głębiej w systemy statku. Po przedarciu się przez szeregi Prometean, Master Chief dociera do Dydakta na moment po odpaleniu kompozytora w kierunku Ziemi. S I znika w pyle danych, a Spartanin staje twarzą w twarz ze swoim przeciwnikiem. Mimo wyraźnej przewagi Forerunnera, Chiefowi przy pomocy Cortany udaje się zepchnąć Dydakta w tunel nadprzestrzenny. Bomba może być zdetonowana. Po wybuchu okazuje się, że Spartanin przeżył dzięki osłonie zapewnionej przez towarzyszkę. Jednak wychodzi na jaw, że ugrzęzła ona zbyt głęboko w systemach statku i nie jest w stanie powrócić. Mimo że Chief nie może się z tym pogodzić, oboje z nich czeka pożegnanie. Dryfujący Spartanin zostaje odnaleziony w przestrzeni kosmicznej przez patrol U N S C. Efektem działań Dydakta jest unicestwienie ludności miasta Nowe Phoenix. Po krótkiej rozmowie z kapitanem Laskim, Chief wraca do służby, a Infinity do badania planety Requiem. Sześć miesięcy po incydencie w Nowym Phoenix na Infinity dociera nowa ekipa Spartan cztery. Są to Tron, Grant, Delmarco, Hoya, Madsen. Razem tworzą oddział Majestic. Będą cennym wsparciem dla innych zespołów podczas wykonywania misji badania Requiem i założenia tam bazy. Jednym z pierwszych istotnych odkryć jest dziwna konstrukcja zdobyta przez oddział karmazynowych. Jej obecność na pokładzie objawia się groźną utratą zasilania. Po zażegnaniu kryzysu obiekt zostaje przekazany w ręce naukowców. Jeden z nich ulega wypadkowi, wskutek którego znika w rozbłysku energii artefaktu. Laski, poszukując osoby mogącej pomóc w rozgryzieniu zagadki tajemniczego przedmiotu, Sprowadza na Infinity doktor Halsey. Dość szybko odkrywa ona, że konstrukcja porozumiewa się z silnikami statku. Jest to możliwe przez ich wspólne pochodzenie. Są tworami Forerunnerów. Wychodzi na jaw, że dane na temat Infinity są przekazywane w ten sposób na Requiem. Odpowiada za to Jul Mdama, dowódca frakcji Kowenantów, zwany również ręką Dydakta. Jego celem jest dotarcie do bibliotekarki i odkrycie sekretów, które dadzą mu przewagę w walce. Potrzebuje jednak do tego ludzkiego naukowca, który, jak się okazało, został przeniesiony na powierzchnię Requiem. Tymczasem doktor Halsey rozpoczyna działania na dwa fronty, kontaktując się z tajemniczym rozmówcą. Oddział Majestic dostarcza na pokład statku kolejny niezbadany obiekt, określany przez Kowenantów duszą Prometeanina. Staje się ona źródłem obrazu z pamięci skompozytowanych ludzi, co prowadzi do odkrycia, że przeciwnicy, z jakimi mierzą się Spartanie na Requiem, to ofiary ataku na Nowe Feniks sprzed sześciu miesięcy. Wkrótce okazuje się, że rozmówcą kontaktującym się z doktor Halsey jest Mdama, poszukujący pomocy w dotarciu do bibliotekarki. Konspiracja pani doktor zostaje odkryta przez komandor Palmera. Spartanin Thorn staje się drugą ofiarą teleportacji na wrogi teren na powierzchni planety. W pobliżu przeważających sił wroga zostaje ogłuszony i pojmany. Stosując podstęp, zaginiony naukowiec podejmuje próbę ucieczki, spotyka Thorna i razem udaje im się zbiec. Po nieudanej próbie kontaktu z Mdamą, doktor Halsey udaje się przejąć kontrolę nad pokładową S Infinity Rolandem. Zapewnia on jej wyjście z celi i dostęp do bazy danych statku. Halsey odkrywa, że Master Chief żyje i przebywał na tej planecie. Rozgoryczona nawiązuje bezpośrednie połączenie z dowódcą elitarnych. Tę rozmowę przerywa Roland, który odzyskuje kontrolę. Podczas odprowadzania pani doktor do celi, Infinity zostaje zaatakowany przez wrogów. Prometeanie zaczynają wchodzić na pokład przez porywającą ludzi konstrukcję. W tym czasie na powierzchni planety Thorn i naukowiec próbują uciec przed pościgiem. Gdy zostają zaskoczeni przez pojedynczego elitarnego, z odsieczą pojawia się reszta oddziału Majestic. Gdy szturm Infinity dobiega końca, doktor Halsey zostaje porwana przez prometańskiego skoczka. Wychodzi na jaw, że to ona była celem ataku. Laski musi złożyć raport dowództwu w tej sprawie. Efektem tego jest rozkaz zlikwidowania doktor Halsey. Kapitan nie jest zachwycony tym poleceniem, w przeciwieństwie do komandor Palmer, która osobiście rusza w pościg. Korzystając z obecności oddziału Majestic na Requiem, Laski wysyła ich na misję ratunkową za Halsey. Za ten czas pani doktor zdążyła nawiązać współpracę z Mdamą i uzyskać dostęp do bibliotekarki. Jednak wbrew oczekiwaniom elitarnego, Sama wybiega na spotkanie potężnej istoty. Otrzymuje od niej klucz Janus, składający się z dwóch fragmentów, które po połączeniu wskazują miejsce przechowywania każdego urządzenia Forerunnerów. Klucz nie może przepaść, więc gdy bibliotekarka wyczuwa nadchodzący koniec Requiem, przekazuje go dalej. Mdama natychmiast odbiera Halsey jeden z fragmentów, nieświadomy istnienia drugiej połowy. W tym momencie pojawia się zarówno oddział Majestic, jak i komandor Palmer. Pani doktor, chcąc nie dopuścić, by klucz wpadł w ręce Mdamy, rzuca Thornowi jeden z fragmentów. Nie zdaje sobie sprawy, że Spartanie pojawili się w różnych celach. Palmer oddaje strzał i chybia, raniąc Halsey w rękę. Za pomocą prometańskiego skoczka pani doktor i elitarni uciekają. Mający to, czego chciałem Dama, doprowadza do wyłączenia systemów Requiem, na skutek czego planeta zaczyna spadać w stronę Słońca. Szybka operacja Spartan umożliwia Infinity oderwanie się od planety i ucieczkę z eksplodującego systemu. Z jednym fragmentem klucza w rękach załogi i drugim w posiadaniu Jule'a Mdamy, doktor Halsey decyduje się stanąć po stronie elitarnego. W trakcie zamachu na swoje życie straciła rękę i pragnie zemsty.
I want revenge.